Jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy, zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał. Niech dotrze do jak największej liczby osób.
Moim dzisiejszym gościem jest Alicja Darkowska-Kowalska, dyrektor Fundacji Biura Służby Krajowej Anonimowych Alkoholików w Polsce. Witam Cię, Alicjo.
Dzień dobry.
Bardzo mi miło Cię gościć, bardzo się cieszę, że przyjęłaś zaproszenie. Wyjątkowy gość, bardzo się cieszę z tego tytułu. Powiedz mi, zaczniemy od podstawowego pytania, czym jest Wspólnota Anonimowych Alkoholików? Czym się zajmuje, czym się nie zajmuje, co robi wspólnota i jak to wygląda ogółem rzecz biorąc?
Przedstawiłeś mnie jako dyrektora, to fakt. Jestem dyrektorem fundacji. Fundacja Biuro Służby Krajowej Anonimowych Alkoholików w Polsce jest prawnym reprezentantem w Polsce Wspólnoty Anonimowych Alkoholików. Wspólnota jako tako nie ma osobowości prawnej i żeby móc występować wobec organów państwowych, wobec różnych przedsiębiorstw, zawierać z nimi umowy różnego rodzaju, musi mieć swoje przedstawicielstwo prawne i tym przedstawicielstwem jest fundacja, w skrócie nazywana Fundacja BSK AA w Polsce. Tak jak powiedziałam, reprezentujemy około 2700 grup anonimowych alkoholików, których tak mniej więcej spotyka się średnio około 10 osób system raz na tydzień, raz na parę razy w tygodniu. Czyli mniej więcej reprezentujemy grupę około 2700 osób ewidentnie wykluczonych, oznaczonych jako tych najgorszych, upadłych, którzy gdzieś wylądowali.
2700 grup, z czego jest średnio można przyjąć, że jest 10 osób na grupie, czyli około 27 tysięcy.
Tak, na grupie, tak. 20, no tak, z matematyką nigdy nie byłam wybitna. 27 tysięcy osób, tak się zgadza w ogóle na świecie, bo to nie jest tylko wspólnota, która istnieje w Polsce. Ona powstała w 1935 roku w Stanach Zjednoczonych. Istnieje około ponad 180 tysięcy grup, to jest, policzy się średnio, że to jest ponad 2 miliony członków liczy Wspólnota Anonimowych Alkoholików. Znajduje się w zasadzie w wielu krajach.
W większości krajów na świecie, nawet jeżeli w tych krajach nie ma przedstawicielstwa prawnego, to grupy anonimowych alkoholików istnieją i to są grupy, które istnieją nie tylko w Stanach Zjednoczonych jest ich najwięcej, w Polsce, jak mówiłam, około 2700, ale są także grupy na przykład w Iranie, tam jest grupa Warszawa, poznałam członka tej grupy, są grupy w Japonii, w Nowej Zelandii, w Europie, bardzo grup jest w Wielkiej Brytanii. My w Polsce, jak mówimy, jesteśmy jak gdyby takim odłamem wspólnoty. My nie mówimy, że to jest wspólnota polska, mówimy, że wspólnota jest ogólnoświatowa, tylko w Warszawie, w Polsce znajduje się około 2700 grup.
Czyli będąc członkiem wspólnoty anonimowych alkoholików, mogę się pojawić na takim meetingu, na takim spotkaniu w dowolnym miejscu na świecie tak naprawdę.
Tak. I w zasadzie członek wspólnoty anonimowych alkoholików, jak już raz przyjdzie na pierwszy meeting, jak gdy w ten sposób zadeklaruje swoją wolę przystąpienia do wspólnoty, mimo że nie podpisuje żadnej listy, nie jest wciągany na żadną listę, nie musi czekać w żadnej grupie na wejście,
No właśnie, nie wypełniam żadnych, przychodząc na swój, żadnych formularzy, żadnych wniosków, żadnego dowodu osobistego, nic nie muszę podawać, żadnych danych.
formularzy, nic. Nic. Bardzo często dzwonią do fundacji osoby zainteresowane wspólnotą anonimowych alkoholików i pytają, to jak długo będę czekał na przyjęcie, albo ile muszę wnieść opłaty, żeby się dostać. Nie ma żadnych opłat, list członkowskich. Nie znają się członkowie wspólnoty anonimowych alkoholików często ze swojego, nie znają swoich nazwisk, zawodów. Obok aktora siedzi czasami sprzątaczka, obok sprzątaczki siedzi dziennikarz znany.
I wszyscy są równi, nikt nie jest.
Wszyscy są równi, wszystkich łączy w zasadzie tylko choroba alkoholowa. I to jest wykładnie.
I na tym skupia się wspólnota anonimowych alkoholików, na pomocy cierpiącym alkoholikom.
Tak. Tak, zadaniem w zasadzie anonimowi alkoholicy poprzez lata istnienia, bo jak powiedziałam, istnieją od lat 30.
Pozwoliłem sobie tu.
XX wieku, wypracowali poprzez swoje doświadczenia wieloletnie program rozwoju duchowego, to się nazywa rozwój duchowy, program 12 kroków, w którym tylko pierwsza połowa pierwszego kroku mówi o alkoholu, reszta, pozostałe kroki mówią o rozwoju osobistym członka wspólnoty. Wypracowali też pewnego rodzaju tradycje, na podstawie których grupy działają i cała wspólnota się rozwija i w zasadzie jedynym zadaniem członków wspólnoty anonimowych alkoholików jest pomoc osobom, które jeszcze cierpią. Co to znaczy cierpią? Czy to chodzi o te osoby, które jeszcze leżą, tak powiedzmy, w tym obrzydliwym, przysłowiowym rowie? Nie, nie tylko takim osobom. To chodzi także o pomoc osobom, które nie piją już na przykład, a mimo wszystko nie potrafią się cieszyć życiem, cały czas się czegoś boją albo mają problemy z stworzeniem związku, mają jakieś problemy w pracy. Przyjaciele ze wspólnoty, dzieląc się z nimi doświadczeniem z własnego trzeźwego życia.
Czy mogłabyś, jeżeli na to ci pozwala, że tak powiem, twoja funkcja, czy mogłabyś w skrócie przedstawić, jak wygląda taki meeting, po prostu takie spotkanie?
Mhm.
Gdzie to się odbywa, na ogół, gdzie można znaleźć w ogóle listę meetingów, takich spotkań, ile czasu trwa taki meeting, no, czego się spodziewać przychodząc.
Gdzie? Aha. Mhm. Mhm. W zasadzie chciałabym powiedzieć, że na niektóre mityngi anonimowych alkoholików może wejść każdy. To nie musi być koniecznie osoba, która ma problem alkoholowy, która choruje na chorobę alkoholową.
Jak to zweryfikować, jak to sprawdzić, czy to jest taki meeting, gdzie może przyjść każdy?
Mamy na stronach Wspólnoty Anonimowych Alkoholików, na stronie, która jest zarządzana przez fundację, właśnie której jestem dyrektorem, znajdują się spisy meetingów, które w Warszawie mamy 340 takich meetingów. I tak, tam przy tych meetingach jest napisane, czy to jest meeting otwarty, czy zamknięty. Meeting otwarty to jest właśnie taki, na który może przyjść każdy. Meeting zamknięty z zasady dedykowany jest tylko alkoholikom, czyli osobom, które się deklarują, że są chore na chorobę alkoholową. I na meetingu otwartym możemy spotkać i samych alkoholików, ich rodziny, profesjonalistów, którzy przychodzą zobaczyć, jak wygląda meeting. I może wtedy przyjść każdy, nie trzeba tam się wybitnie przedstawiać, wystarczy, że się poda swoje imię. Meetingi odbywają się w przeróżnych miejscach. Często grupy wynajmują, bo my zawsze jako wspólnota i członkowie wspólnoty pilnują tego bardzo, żeby zawsze płacić za miejsca, w którym się spotykamy. To jest jedna z zasad anonimowych alkoholików. Nie bierzemy pieniędzy od nikogo, nawet w formie darowizny. Wynajmują sale przy ośrodkach terapeutycznych, w ośrodkach kultury, w teatrach w Warszawie dwa meetingi spotykają się w teatrze.
Przy kościołach tam są najtańsze salki, w przeróżnych miejscach. Czasami spotykają się w domach kultury, bardzo różne miejsca. Meeting trwa w zależności od decyzji grupy, od godziny, czasami trwają meetingi 2 godziny. To zależy, jak dana grupa sobie to ustawi. Każda grupa jest we wspólnocie samodzielna.
Ma własny jakiś scenariusz, własny pomysł na...
Ma własny pomysł na prowadzenie tego meetingu, własne osoby, tak zwane służebne, które pomagają jako wolontariusze przy organizacji i prowadzeniu meetingu. To nie są, w ogóle trzeba powiedzieć, że we wspólnocie anonimowych alkoholików nie ma osób pobierających wynagrodzenie za swoją służbę, tylko, no w zasadzie fundacji tylko są pracownicy, ale to jest parę osób zatrudnionych, jak mówiłeś słusznie, wyliczyłeś, dla 27 tysięcy osób.
Wspomniałaś tutaj o tym programie 12 kroków, jak rozumiem. Wspomniałaś, że jest to program duchowy i tutaj jeszcze jak opowiadałaś na temat samych meetingów, wspomniałaś, że salki są wynajmowane przy kościołach, bo są tanie, ale tak staram się to złożyć sobie do kupy. Program duchowy, tutaj salki kościołów. Rozumiem, że wspólnota nie angażuje się, nie jest wspólnotą religijną, nie przynależy do jednej jakiejś konkretnej religii.
Nie, nie. Jak mówiłam, wspólnota sobie wypracowała pewne zasady działania i we wspólnocie nazywa się to tradycjami, też jest 12 tradycji. Jedna z tradycji mówi, że nie łączymy się z nikim, nie popieramy żadnych innych działań, nie jesteśmy też ani związani jako wspólnocie, tak mówię my, bo jako fundacja reprezentuje, dyrektor fundacji reprezentuje wspólnotę. Członkowie wspólnoty nie są związani z żadną organizacją religijną, kościołem, sektą. Nie wiążemy się także w żadne, nie zaplątujemy się w żadne publiczne spory, nie wypowiadamy się na tematy polityczne. Tak mówią przyjaciele moi ze wspólnoty anonimowych alkoholików. To nie jest główny cel wspólnoty. Może to tak wyglądać, bo te salki są często przy kościele, gdzieś w piwnicy, ale We wspólnocie anonimowych alkoholików ci ludzie, których poznałam ze wspólnoty, to są bardzo często ludzie w ogóle niewierzący w Boga, agnostycy, ateiści. Poznałam świadków Jehowy, poznałam protestantów, poznałam.
Ale nikt na meetingu nie wygłasza swoich jakichś poglądów religijnych, czy...
No jest to, ja nie słyszałam, żeby... Anonimowi alkoholicy używają słowa Bóg, ale jest to raczej takie pojęcie ogólne, zamykające własne wyobrażenie na temat tak zwanej siły wyższej, jakiejś siły sprawczej, która gdzieś tam działa. Tak bardzo, bardzo wspólnota anonimowych alkoholików pilnuje tego, żeby nie być związana z żadną ideą religijną, polityczną, czy jakąkolwiek, z jaką światopoglądową, z tego powodu, że bo naprawdę ta wspólnota ma na celu tylko pomoc cierpiącym, także tym wykluczonym często osobom, także często osobom, które były karane, byłym przestępcom, osobom, które wychodzą z więzień i w zasadzie są skazani na ostracyzm społeczny. Mamy bardzo dużo osób niepełnosprawnych, osób, 30% kobiet, to jako kobieta tutaj też rzucę ten temat. Jest to wspólnota otwarta i całkowicie demokratyczna. Nie chcę tutaj opowiadać, w jaki sposób wybiera się na przykład służebnych w AA. Nie ma takiej organizacji na świecie, w której by w ten sposób podejmowano decyzje, jak we wspólnocie anonimowych alkoholików. Ja przynajmniej nie spotkałam.
Ja mam tu dzięki twojej życzliwości mam stertę ulotek, broszur związanych właśnie ze wspólnotą anonimowych alkoholików. I mam tutaj otwartą jedną z tych broszur, jest preambuła AA. Jedno zdanie tutaj mi zapadło, wpadło mi w oczy. Jedynym warunkiem uczestnictwa we wspólnocie jest chęć zaprzestania picia. Czyli to jest jedyny warunek, który trzeba...
Fizycznie, jeżeli ktoś by się udał na miting anonimowych alkoholików, czasami na mitingach otwartych pada takie Czasami to już jest rzadkość, pada takie pytanie, czy chcesz przestać, czy masz problem z alkoholem, czy chcesz przestać pić. Teraz się odchodzą już anonimowi alkoholicy od tego pytania. Tak, to prawda. Jeżeli osoba przychodzi na meeting anonimowych alkoholików i tylko w duszy stwierdza, że coś tutaj jest nie tak, no chciałbym przestać pić, coś z tym zrobić, samo, że już przychodzi do tego miejsca, jest jak gdyby takim wyrazem chęci, nie? Już sama taka myśl daje mu prawo być członkiem wspólnoty anonimowych alkoholików. I to jest jak gdyby nie ma żadnych warunków innych, żeby stać się. I nawet mówią anonimowi alkoholicy, że jak już sam raz przyszedłeś, to już cię nikt stąd nie wyrzuci. Tu już jesteś do końca, nie? Możesz nawet później pójść na 10 lat pić, upaść jeszcze niżej, a my tu czekamy na ciebie, to jest twoje miejsce, to krzesło będzie na ciebie czekało.
I wrócić jeszcze raz.
Tu nie ma innych wymagań.
No dobrze, jedynym warunkiem uczestnictwa we wspólnocie jest chęć zaprzestania picia. A jak to się ma czym według w ogóle wspólnoty anonimowych alkoholików, czym jest w ogóle choroba alkoholowa? Bo chciałem podpytać na początku o skuteczność, że tak powiem, wspólnoty anonimowych alkoholików. Mamy tutaj, podaliśmy jakieś liczby, no ale jak to się miewa? Rozumiem, że historie tych ludzi, którzy tam przychodzą, członków wspólnoty, są najróżniejsze, tak? No, to są ludzie tak naprawdę z całej palety zawodów, branży i tak dalej. No, są zapewne lekarze, dziennikarze, pracownicy fizyczni i tak dalej, i tak dalej. Czy możesz w ogóle się jakimiś historiami podzielić no, ludzi, którzy wychodzili z tragicznych sytuacji, mniej lub bardziej? Nie wiem, czy ta nasza dzisiejsza rozmowa może przybrać taką formę, ale jeśli może, to bardzo chętnie, oczywiście bez konkretnych imion, nazwisk, no bo jest to wspólnota AA, ale czy możemy coś naszym słuchaczom opowiedzieć o członkach, którzy wychodzili no, pewnie niejednokrotnie z tragicznych sytuacji, tak, życiowych.
Aha. Ja zapraszam na meeting anonimowych alkoholików. Anonimowi alkoholicy chętnie opowiadają o tym, kim byli, co się z nimi stało i kim są w tej chwili obecnie. Ja bywając na takich meetingach słyszałam bardzo dużo opowieści od ludzi, którzy mieszkali w kanałach i w tej chwili żyją normalnym życiem. Znam człowieka, który w momencie, gdy przychodził do wspólnoty anonimowych alkoholików, opowiadał, że jego jedynym, jedynym marzeniem było Umrzeć w czystej pościeli. To musiało być no, bardzo mocne, kiedy przychodzi w takim stanie. W tej chwili ten człowiek no, pracuje normalnie, ma żonę, maleńkiego synka, jest bardzo szczęśliwy, nie? Pamiętam także opowieści osób ze świeczników, którzy spadali z powodu właśnie choroby alkoholowej, spadali z bardzo wysokich stołków, że tak powiem kolokwialnie, i zaczynali swoją drogę od początku. Tu więcej nie będę opowiadać, bo to już bym rzeczywiście łamała ich anonimowość. W Warszawie odbywa się taki meeting, nazywa się Wisła. W środę się spotyka o 18 na Nowowiejskiej. To są tak zwane meetingi spikerskie i tam anonimowi alkoholicy opowiadają swoją drogę. Opowiadają te takie najgorsze, najtragiczniejsze historie, które czasami są nie do pojęcia.
Czy jest to meeting otwarty, czy zamknięty?
To jest meeting otwarty nadal, może każdy przyjść, meeting trwa godzinę, można sobie usiąść na sali 100-osobowej, całkowicie nie trzeba, to jest taki meeting, na którym szczególnie zapraszani są tam, tam są osoby, które są na początku drogi albo w ogóle nie identyfikują się z chorobą alkoholową i tam mają okazję, słuchając opowieści innych ludzi, jak gdyby poczuć, oj, to jest coś takiego, jak mnie się przydarzyło, i w ten sposób łatwiej zrozumieć.
Czyli każdy może przyjść i nie trzeba się deklarować jako alkoholik.
Tak działają właśnie anonimowi alkoholicy poprzez opowieści z okresu picia oraz opowieści, jak żyć na trzeźwo, pomagają drugim, jak gdyby po pierwsze zidentyfikować się z chorobą, a potem żyć w sposób godny na trzeźwo. Tu pytałeś o tę chorobę alkoholową. W 1935 roku, jak powstawała ta idea o chorobie alkoholowej, w ogóle nie wiedziano, że to jest choroba. Mało osób na świecie wiedziało, że to jest choroba.
No właśnie, często się spotykamy ze stwierdzeniem, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że ludziom się wydaje, społeczeństwu, że to jest jakiś wybór, że to jest kwestia silnej woli, że to w zasadzie siedzi w nas, w sensie takim, że to my jesteśmy w stanie o tym zdecydować, że koniec z tym wszystkim, tak? Czy to z punktu widzenia oczywiście jak gdyby wspólnoty AA, czy to faktycznie w ten sposób wygląda, że to jest jakiś wybór, silna wola i tak dalej?
Anonimowi alkoholicy mają taką książkę, ona się nazywa Anonimowi Alkoholicy. Oni sami nazywają tę książkę Wielką Księgą, bo jest gruba rzeczywiście.
I tam w tej Wielkiej Księdze są spisane opowieści anonimowych alkoholików. Jest to około 40 opowieści spisywanych od 1935 roku w zasadzie do dzisiaj. To jest amerykańska książka, ale w Polsce też są odpowiedniki podobne.
Tłumaczenia.
To jest oczywiście przetłumaczone na język polski i my jako fundacja mamy licencję na to tłumaczenie i rozprowadzanie tej książki, ale są także opowieści wydawane, opowieści Polaków. I według tych opowieści to nie ma nic wspólnego. To, że alkoholicy przestają pić we wspólnocie, to i sami się śmieją, że to jest tak. Jaką ja mam silną wolę? Ja miałem silną wolę wtedy, kiedy szedłem za czasów komuny z Mokotowa na Brzeską, żeby kupić pół litra. Jak ktoś żył w tamtych czasach, to wie, jak to wyglądało. Nie było taksówek i często szli pieszo po mrozie, żeby się napić, żeby kupić pół litra, to tak powiem.
To trzeba mieć harta ducha, żeby to...
Prawda? To była silna wola, ale dlaczego nie przestawali pić? No i anonimowi alkoholicy ci pierwsi z lat 30., dwóch takich.
Czy możemy tu powiedzieć w takim właśnie wypadku, jak mówisz, że ktoś szedł przez całą pół Warszawy, żeby tylko się dostać <coughs> po alkohol, to można tu mówić o jakimś przymusie picia, obsesji picia.
No właśnie chciałam ci powiedzieć, że oni ci początkowi, pierwsi alkoholicy anonimowi, w czasach, kiedy jeszcze nie było żadnych terapii takich dla alkoholików, oni odkryli, że oni mają przymus picia. To pierwsza rzecz, czyli coś w rodzaju, anonimowi alkoholicy nazywają to rodzajem alergii fizycznej, czyli jak zaczną już pić, to nawet jeżeli wprowadzą do swojego ciała odrobinkę alkoholu, <clears throat> to prędzej czy później ta chęć na picie się jest coraz większa i coraz większa i coraz większa. I nawet jeżeli przez pewien czas dają sobie pauzy, takie okresy niepicia, to i tak w końcu zaczynają pić. Druga część to jest jak gdyby <clears throat> wewnętrzny przymus picia. To nie tylko to ciało, które się domaga, ale także taki sposób myślenia alkoholika, który go zmusza do taki chory sposób.
Chory sposób myślenia.
Alkoholicy sami w drugim kroku mówią, że tylko, że drugi krok mówi, że tylko, że chcą odzyskać zdrowe myślenie, prawda? Bo to jest chory jakiś sposób myślenia.
Bo to chore myślenie było tylko skupione na tym, żeby się napić, albo żeby sobie stworzyć możliwości do tego.
Oni to, żeby się napić, to jest ta siła woli, która ich, ta siła, to pęd taki, który ich zmuszał do pójścia przez całą Warszawę na Brzeską, żeby tam wśród jakichś tam bramach czarnych i ponurych, żeby kupić pół litra. To normalny człowiek tego nie robi. To jeszcze jest coś takiego, jeżeli mówi się we wspólnocie anonimowych alkoholików, że jest to na tyle chory sposób myślenia, że alkoholik jak chce, mimo tego, że ponosi konsekwencje swojego picia, czyli że ma kacę, to jest fizyczny jakiś tam objaw, mimo że traci rodzinę, pracę, ląduje w więzieniu, nadal pije. To jest chory sposób myślenia, jakiś psychicznie chory, to wariacki.
No tak, potworne konsekwencje życiowe, a cały czas brnie i
Tak, a mimo wszystko pije dalej, to jest ten drugi przymus, jak gdyby myślenia. I jak się już, jak anonimowy alkoholik już powstrzyma spożywanie alkoholu, wtedy w pozostałych 11 krokach stara się zmienić swój chory umysł. Chory, no. To nie są wariaci, ale ich sposób myślenia jest taki zaburzony, nie?
chory sposób myślenia.
I na tym polega program duchowy.